Wow! Wow! Cześć, to Jerzy Ro, metody na przeszkody. Zapraszam na relację Mati, Sokół i ja, dwóch czynnych ninja, jeden emeryt i 13-metrowa lina. Zapraszam na relację z tego, jak żeśmy się tutaj pobawili. Idziemy na linę, tu żeśmy się rozgrzali i idziemy na linę. Ekipa krakowskich ninja. Dwóch aktywnych, jeden były.
Dobra, Jurek się swoje pierwsze wejście na fortecową Midoriyamę.
Tak, to co?
Szybkie doładowanie.
Zdrówko, właśnie, co tam w tej butelce jest?
Tak, tak.
To powiem, jak wejdę.
No, no. Asekurant Sokół, Sokołowski.
Kilka osób asekuruje.
Lina się wybiera. Naciągnij Midoriyamę.
Naciągamy i trochę dechów jeszcze takich. Dobra. Jest? No.
Jak tam?
Bardzo dobrze.
Dotarłeś na szczyt 13-metrowej liny.
Tak jest. Ale to kondycyjnie jest.
Daje, nie?
Dzięki Soku za asekuracyjkę. Fajna sprawa. Dzięki Mati, bo to Mati zorganizował.
Dzieje się.
Dzieje się. Super sprawa. No tam tak. Zobaczymy jak drugie wejście, bo tak trochę tam jak na górze jakby jest... Śmiesznie tak pompowało, że takie nogi, tak jakby tak troszkę kości mniej było w tych nogach, ale generalnie spoko. A Mati pierwsze wejście. Aż się kurzy tu ze ścian. To jest.
Git. Lina.
Mati właśnie zjeżdża z góry z czasem, no właśnie takim czasem. Ja tu nie na czas, ja tutaj sobie właśnie zobaczyć, jak to jest.
Naciągnij, odkręć ją trochę.
W którą stronę?
Naciągasz i lekko tutaj.
Dobra.
Dobra, ja jestem gotowy, gotowy?
Dobra. Dobra, no to ja też idę.
2, 1, hop! Na kierunek, dawaj, dawaj.
Dawaj, dawaj, dawaj! Aha, zmierzyłem czas.
A podziękował.
Haha. Zaraz się powiesz na dole, ile miałeś. Ile obstawiasz?
Ile ja obstawiam?
No.
Kurde, trudno powiedzieć, wiesz, bo mam małe uczucie. Jaki mógł być czas?
Odpowiedź A.
W okolicach 35 sekund?
Odpowiedź A. Poniżej 400 sekund. Odpowiedź B. 35 sekund. Odpowiedź C. Poniżej 35 sekund. Odpowiedź D. Powyżej 40 sekund.
Między 35 a 40. Wydaje mi się, że troszeczkę szybciej niż ostatnio.
Tam, taratam.
Wow! No i dobra, i to jest właśnie ten moment.
34,02.
To jest ten moment, kiedy przekonania spotykają się z rzeczywistością. Nie pierwszy raz, nie ostatni. Inaczej oceniam swoje możliwości, inaczej jest.
Tak, Walentynkowa Midoriyama.
Dzięki za asekurację, całe zakręcenie, rewelacja.
Spoko.
Takie zabezpieczenie tutaj. Chłopacy doświadczeni w tym zabezpieczeniu. Ich tam na górze można puścić i fajne uczucie, jak się jest opuszczanym, no i można powiedzieć, że nasze życie w rękach kolegi, tak jak w górach. Mati, trzecie wejście. Zastanawia się, czy szybko, więc myślę, że <laughs> jak będzie, no to...
Wbrew pozorom te 13 metrów dają 100.
Dobra, ja tutaj przyjmuję teraz, będę mierzyć czas. Ostatnio Mati zrobił życiówkę, więc jest moc. Mati schodzi. Ja nie nagrywałem, bo mierzyłem. I tutaj jest wynik. Powiedziałeś, że co? Że chyba wolniej.
Wow!
No właśnie, ło! <laughs> No, pierwszy raz poniżej 18 sekund, no więc to już w ogóle są...
Wow! Jest gaz.
To już jest moc. Gratulacje.
Dobra, jestem gotowy. Gotowy?
Gotowy.
2, 1, go! Dobra.
Pokaż.
Dobra. Dobra, dobra.
Co? Można?
Tutaj masz.
Jest?
Tak.
Dobra. Jest dobrze.
Tak czasowo patrząc, włączyłem tak sekundę trochę za wcześnie, ale miałem 44 sekundy. Jest około 405 byś zrobił.
Ale wiesz, to teraz to kompletnie już szedłem tak
Wiadomo, no jakby nie ten.
na bardzo spokojnie. Spróbowałem to wymyślić, czemu zakręca, ale myślę, że to jest kwestia tego ruchu też, ale tego, że za każdym razem troszkę w którąś stronę się łapie.
Chyba płynności ruchu po prostu. Może i automatycznie trochę zakręca.
I ona... Tak.
Wbrew pozorom to mogłaby być osobna dyscyplina sportu.
No.
Wspinanie na linię, bo wiesz, jakby to jest ta sama specyfika, co przy wspinaczce na czas, tylko że idziesz na linię do góry i powtarzasz konkretny ruch. Tak samo tu powtarzasz konkretny ruch, idąc na ścianie, w konkretnym miejscu.
Ale popatrzcie, jaką masz różnicę w konkurencji na czas. Tak jak na przykład tutaj, gdybyś miał iść na wysokość.
Tak.
Ile rzeczy się zmienia po drodze.
Tak.
Technika, w ogóle wszystko się zmienia, nie? Więc no...
Tak. Nie bez przyczyny jest to metodą szkoleniową jakby polskich żołnierzy i nie tylko. Wspinanie na linię. Jako trening po prostu, wiesz, sprawności po prostu.
Ale no.
No bo jednak daje, nie?
Wydolność, siła, technika, no wszystko tutaj jest.
Tak.
Dzięki. Bo Mati kusi tutaj kursem paralotniarskim.
Tak, polecam.
Tak chyba właśnie
Polecam, jakby ktoś się chciał wybrać i poczuć trochę wysokości, nie musi na linę wychodzić, ale jakby parolotniarstwo doświadczył tej wysokości, to co przy wspinaczce samej sobie.
mocno zmienia perspektywę. W ogóle polecam kanały wszystkie tego gościa, Facebooka i YouTube'a, bo naprawdę można zobaczyć, co gościu robi i jak wygląda życie na pełnej. No i tutaj ostatnie wyjście, ostatnie Sokole.
Ostatnie chyba, no.
Ostatnie wyjście Sokoła, no i co? Ja to pewnie za kamerę teraz się schowam, więc będzie na kamerze Sokoła. Jak ktoś chce zobaczyć, to też na jego Ninja Team Pro Fit 24, to tutaj można zobaczyć dokonania tych gości. Panowie jeszcze idą polatać, bo mało było. <laughs> Polatać na cliffhangerze właśnie w Bificie jest cliffhanger, może ja tam się też pokuszę o jakieś dokonanie. Zobaczymy, jak to będzie.
Dawaj, dawaj, jakiś czas.
No, raz przelatywałem z podchwytu na nachwyt.
No co se skoczysz, kurde, co ty?
Więc myślę, że we czwartek jak będę, to przeskoczę.
Dawaj.
A dzisiaj na randkę z moją Kasią idę, więc to też jest bardzo ważne. Najpierw była randka z Liną, a teraz...
A jeszcze randka z listewkami.
A randka listewki mogą poczekać, listewki mogą poczekać, nie uciekną. Ach.
Lina tylko jeszcze przez ten tydzień. Ale tu, Mati, jest szansa, że ta lina jeszcze będzie za jakiś czas ponownie?
No teraz na pewno będzie po niedzieli zdejmowana, więc jej nie będzie tutaj. Ale czy potem będzie? Oczywiście nie obiecuję, bo nie wiem, jak się sytuacja potoczy. Ale może uda się jeszcze w kwietniu zorganizować.
Czyli jest możliwe, że tutaj Forteca Racławicka 60 w Krakowie, że lina jeszcze będzie.
Tak. Także tak, no jak nie w kwietniu, to może jeszcze kiedyś. Ale ogólnie, no nic, zachęcam do próbowania tych aktywności i zapraszamy na wspinanie.
Ja jeszcze ogromnie dziękuję wielkie za oglądanie, dzięki chłopakom za asekurację i jakby ktoś chciał się uczyć takich rzeczy pod okiem takich jak oni, to prowadzą zajęcia. BeFit24 polecam.